Pingwin 100. Tak zakładam, że taką nazwę miał. O, zobaczcie tylko na ten kredens. No tak, no najważniejsze rzeczy, słuchajcie, tutaj są. Tutaj mamy, słuchajcie, trochę rzeczy jednak. Widzę tu datę 1977. 8 telewizorów już na wstępie. Zapach moczu. Spóźniliśmy się, jeśli chodzi o święta. O kurczę, są tutaj wszystkie dane, słuchajcie. Ej, to wygląda jak Strasburger. Witam Was na kolejnej eksploracji w ten deszczowy dzień. Słuchajcie, dom, obok którego przejeżdżałem, wydawał się bardzo interesujący, więc postanowiłem po prostu zajrzeć do niego. Mamy tutaj w produkcji radzieckiej lodówkę już na wstępie. Uch, nawet nie wiem, ile te drożdże tu lat siedzą, ale na pewno nie są młode. Jak widzicie, obraz religijny oraz jakiś dokument. Opłata plantatorska, słuchajcie. Ciekawe. Tak czy inaczej, co my tutaj mamy? Mamy szafę. Widzę nogę lalki w środku, zabawkowej. Ciuchy, kolejna noga. Drzwi. Szyba jeszcze cała, słuchajcie. Duży piec kaflowy. Ok. Rzeczy po starszych ludziach, to widać wyraźnie. <laughs> Stół, który także miała moja babcia, on jest rozkładany. Tworzy się taki owal w momencie, kiedy się go rozłoży. Pingwin 100. Tak zakładam, że taką nazwę miał. I to jest zamrażarka, słuchajcie. Ok. Tego się nie spodziewałem. Myślałem, to zwykła lodówka. Tak czy inaczej, magazyn warzywa, owoce, warzywa, kwiaty z roku stycznia 1990 roku. Jak widzicie, zostało tutaj trochę mebli. Meble taki, no, lata 70. podejrzewam. Poprawcie mnie, jeśli się mylę. Tak samo zresztą ten kredens. Stary, słuchajcie, zabytkowy. Widzimy tutaj Jana Pawła, Matkę Boską i inne religijne, słuchajcie, rzeczy.
Jak widzicie, drzwi do drugiego pomieszczenia zostały już zniszczone. Ale zerknijmy. Piec, z tego co widzę, tak, części metalowe zostały usunięte. Mamy szafę z ubraniami osoby starszej, kobiece. Tak, poza tym został jakiś stolik, krzesło. No i właściwie tyle, jeśli chodzi o wyposażenie tego pokoju. Więc chodźmy teraz na drugą stronę. O, zobaczcie tylko na ten kredens. O, naprawdę stare. Czy to jest plastik, czy... Nie, szkło. Takie karbowane jeszcze. No, stare meble, słuchajcie. Ale z tego co widzę, to zawartość została już opróżniona. Tutaj widzicie blok rysunkowy szkolny numer 1. Cena 8,50. Dolnośląskie Zakłady Wyrobów Papierowych. I słuchajcie, nadchodzi kolejna zamrażarka Mors 222. No tak, no najważniejsze rzeczy, słuchajcie, tutaj są. Dobrze, przechodząc dalej, mamy toaletę, wielki boiler. Mamy lustro, toaletę z zawartością. Dobra, zapach jest taki, że nie chcę tu być. Powiem wam szczerze. Przejdźmy. Aha, dobra. To jest pomieszczenie, które widzieliśmy z tych drzwi. No jak widzicie, no, mamy gazety, co ciekawe. I zobaczmy, z którego roku. Wrzesień, 29 września, 97 rok. Idziemy dalej, słuchajcie. Nie wiem, czy to nie było podzielone na mieszkania. Bardzo możliwe, że tak było. Zobaczcie. Piec już trochę wypruty. Stare gazety, z tego co widzę, listy, inne tego typu rzeczy. Nescafe. Data ważności, czy znajdziemy? 2004 rok. Czyli od no, ponad 20 lat. Nieważne to jest. Przeterminowane. O kurczę, tutaj mamy, słuchajcie, trochę rzeczy jednak. Zobaczcie tylko. Przetwory, które nigdy nie zostały spożyte. Kamień do przyciskania. Tak, <laughs> jak się coś kisiło. Z tego co pamiętam, się tutaj przyciskało. Mamy sporo gazet, map. Co to jest? To i owo. Słuchajcie, także wrzesień 97 rok. Speed 2, wyścig z czasem. No, ciekawie to wygląda. Spójrzcie tylko.
No, tak jak mówię, dużo przetworów, które nigdy już nie zostaną spożyte. A tutaj mamy nabój do gazowania wody, czyli taki starodawny SodaStream, można powiedzieć. Widać, że dom niejednokrotnie był odwiedzany przez różnego rodzaju ludzi. Sporo rzeczy tutaj po prostu zaginęło, zostało wyniesionych. No tu mamy sypialnię i zwróćcie uwagę, mamy zdjęcie. Być może jest to pani, która kiedyś tutaj mieszkała. Sądząc po fryzurze i ubiorze, stawiam na lata 60. O, mamy coś z tyłu napisane, słuchajcie. O kurczę, słuchajcie, no to jest po rosyjsku. Widzę tu datę 1977. Być może jest to jakaś aktorka rosyjska. Dobra, zrobię zdjęcie i postaram się przetłumaczyć to, co jest tutaj napisane. Oprócz tego, jak widzicie, całkiem spora szafa. A w niej tak, ciuchy znowu. Dobrze, ściany malowane wałkiem. Nie ma tutaj żadnych tapet. Żeby troszkę zrobić izolację od zimnych ścian, zamontowano tego rodzaju, jak to nazwać, słomiane panele. Dobra, mamy, wiecie co? Zejście na dół i skierujmy się tutaj od razu. Wydaje mi się, że... O kurde, ile komarów. O, taki gliniany, nie gliniany, tylko kurczę, kamionkowy kocioł. Zobaczcie, jaki piec. Czy to miało zastąpić piec centralnego ogrzewania? Stara waga, taka typowo wiejska. Natomiast tutaj butelki, stare opony, beczka. Ciekaw jestem, czy ten piec miał ogrzewać cały budynek. O, kolejne przetwory, słuchajcie. Głównie ogórki z tego, co widzę. I tak, tutaj jeszcze więcej, ale widać, że ta półka się już po prostu poddaje pod ciężarem tego wszystkiego. No i oczywiście innego rodzaju przetwory. Ostatnie części. I słuchajcie, nie będę zdziwiony. Tak, kolejne przetwory. Pewnie leżą tu od ponad 20 lat. Dobrze, teraz słuchajcie, chodźmy do góry. Schody są ogólnie drewniane, ale powiem wam, że trzymają się naprawdę nieźle. Tu już widzę, o kurde. No, hu, hu, hu. O cholercia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 8 telewizorów już na wstępie, albo części do nich płyt głównych. Kurde, co tu się podziało? To jakby ktoś polował na elektronikę. Zobaczcie, kolejne.
BH3. Fuh, powiem wam, bardzo wyraźny zapach moczu. Fuh, nieprzyjemne. Spójrzcie, no wszędzie mamy te kineskopowe telewizory. Kolejne. Kurczę, naprawdę ich było tutaj sporo. Trafimy na Neptuna. Kurczę, nie jestem pewien. Fuh. No, widzę, ktoś wmontował, słuchajcie, drzwiczki z pieca. Spóźniliśmy się, jeśli chodzi o święta. Piec, nie powiem, ciekawy, ładny. Natomiast ten Libra 203, tak się nazywa ten telewizor. Jak widzicie, mamy gablotkę dosyć fajną. Kurczę. No powiem wam, trochę sprzętu tutaj jest, o ile na pierwszym piętrze nie było tego zbyt dużo. Chciałbym jeszcze, żebyście zwrócili uwagę na te zdobienia tutaj, na te szkła czerwone i zielone wkomponowane, plus także niebieskie. Z zewnątrz budynek prezentuje się naprawdę okazale. Natomiast tutaj, o, patrzcie, mamy więcej mebli, w tym stary wózek. Wydaje mi się, że lata 60. Przyjrzyjmy się jemu dokładniej. Zobaczcie, tutaj mamy jeszcze... Oj, nie ma jednego koła. Jest chyba osłona przeciw... Nie wiem, czy to jest dodatkowa wymienna część zadaszenia, czy o co tu chodzi, tak czy inaczej. Słuchajcie, zeszyty, mnóstwo zeszytów. Dzienniczek ucznia pana Andrzeja. O kurczę, są tutaj wszystkie dane, słuchajcie. Rok szkolny 87-88. Tak jest, a pan się urodził w 78 roku, ma w tej chwili 47 lat. Ach, czas leci, co? <laughs> Tak czy inaczej, widzę dużo rzeczy, dużo gazet należących między innymi do niego. Superstar, ok. Nie wiem, jakaś gazeta. Zobaczcie. Tego jest po prostu mnóstwo, widzicie to? Zeszyt do matematyki. Rocznik także 87-88. Zeszyt do historii. Rocznik 84-85, rok szkolny. Kurczę, no. Tych rzeczy jest naprawdę tutaj naprawdę mnóstwo. Kolejne pomieszczenie i no słuchajcie, <laughs> chyba was nie zdziwię, jeśli powiem, że jest tutaj mnóstwo rzeczy powywalanych. Ktoś ewidentnie szukał skarbów. Kartki z zeszytów z historii tutaj. Pościele, ciuchy, mnóstwo, mnóstwo ciuchów. No i kurczę, tyle pozostało po ludziach kiedyś tutaj mieszkających. Dobrze, powoli dochodzimy do schodów. O, to jest naprawdę bardzo ładny, choć niekompletny kredens.
Kurde. Słuchajcie, świerszczyk. <laughs> Tygodnik dla młodszych dzieci. Luty 87 rok. Kurde. Naprawdę. Ja tylko pamiętam z opowieści te magazyny. Ja ich nie miałem okazji czytać, szczerze mówiąc. No tak czy inaczej, tego jest tutaj po prostu mnóstwo. Natomiast ten kredens, no naprawdę mi się podoba. Dobrze, naprawdę mam wrażenie, że ktoś tutaj po prostu ściągnął tutaj telewizory po to, aby wydobyć z nich elektronikę. Dobrze, wróćmy tutaj do tych pokoi. Są tu już mniejsze. A, tutaj byliśmy, tak. Przejdźmy dalej. I tak, po raz kolejny. No słuchajcie, wszystko powywalane. Podejrzewam, że tutaj mieszkało sporo osób i każdy pokój to należał do kogoś innego, w sensie do innej rodziny, być może nawet. A tutaj zobaczcie, jaka ładna toaletka. Kurczę, a tu z kolei, słuchajcie, mamy... Ej, to wygląda jak Strasburger, szczerze mówiąc. Tak, słuchajcie, a to też jest jakaś znana, kurde, polska aktorka. Dobra, tak czy inaczej, nie wiedziałem, że sprzedawano widokówki. Tak, Karol Strasburger i Halina Kowalska. No, nie znałem, ale Strasburgera to poznałem od razu. Tak czy inaczej, to, że kiedyś sprzedawali tego typu widokówki, to jestem zdziwiony. Skaldowie z kolei. Nie wiem, być może jakiś zespół muzyczny. Zbigniew Wodecki. Kurczę. Proszę Państwa. Jakie tutaj skarby znajdujemy. No i słuchajcie, mamy Neptun 427 KT model. Ale jak mówiłem, ktoś tutaj zdejmował płyty główne, być może to jest jego płyta główna. Nie wiem, no miszmasz tu jest niezły, ale zostało, słuchajcie, jeszcze jedno piętro. Schody wyglądają w miarę w porządku, więc w sumie zerknę tam. Czy coś znajdziemy? Schody są lekko przechylone, jak widzicie, odeszły od ściany. Ale dobra. Nie wyglądają, jakby miały się zaraz zawalić.
No dobra, okej. I co my tutaj mamy, słuchajcie? Po raz kolejny mnóstwo dokumentów różnego rodzaju, różnego typu. Tak, znowu ciuchy. Sporo ciuchów. Gazeta. Razem. Anna Bychowska. Mój zawód zobowiązuje mnie do dobrego wyglądu. To jest z października 83 roku. Mamy... O! A co my tu mamy za, słuchajcie, substancje? Część pewnie do nawożenia, bo widziałem tutaj poradniki nawożenia. Także zajmowałem się tutaj rolą, na to wychodzi. Sporo gazet. A co to? Bombonierka od społem, czekoladki deserowe. Słuchajcie. Czy znajdziemy tutaj? Wydaje mi się, że jest kwiecień 1975. Tak mi się wydaje. Ta pieczątka jest krzywo, słuchajcie, zrobiona, ale tak mi się wydaje, że to jest z 75 roku. Dobrze, i zobaczcie, kolejny wózek. To jest ciekawe. Starszy chyba model nawet niż ten, który widzieliśmy piętro niżej. No tak, tylko w stanie agonalnym. Zobaczcie, kineskop do jakiegoś mniejszego telewizora. I znowu książki, zeszyty. Kurde. MM Traktor 20. Co to jest? Magazyn. 72 rok. Październik. Mechanizacja. Lata 82-83. Zabawki różnego rodzaju. Zobaczcie tylko. Stare, plastikowe i drewniane. Kiedyś dzieci się tym bawiły, a dzisiaj te dzieci mają, słuchajcie, wnuki. I tak to właśnie wygląda. Słuchajcie, natomiast tutaj widzę East 17 oraz no, zniszczony plakat Michaela Jacksona. Z tego co widzę, było ich więcej. Być może był to pokój jakiejś nastolatki. No dobra, tą część lepiej leciutko ominę. Jak widzicie, mamy ostatnie schody prowadzące już na samą górę. Ale tutaj, no cóż, nie ma praktycznie nic z tego co widzę.
No dobrze, słuchajcie, w tym miejscu zakończymy eksplorację tego domku. Powiem wam, że no cóż, znajdowało się tu znacznie więcej rzeczy niż myślałem. Smutna tylko historia, że to wszystko, co ludzie zbierali, zdobywali przez lata, skończy w ten sposób i nikt praktycznie nie będzie o tym pamiętać. No ale niestety taka kolej rzeczy. Dobra, ja wam dziękuję za uwagę. Do zobaczenia na następnej wyprawie. Cześć.